Siemano, z tej strony Rafour i jesteśmy w grze Loadout. Yy, gra yy, to jest typ, te, tryb tej gry to jest, my, myślę, że chyba strzelanka, chociaż może to się nazywać jakoś inaczej. Yy, ale nie, to chyba raczej po prostu strzelanka. Yy, zaraz w sumie obadacie, o co w tej grze chodzi. Myślę, że i tak już w sumie wiecie, bo dużo osób pokazywało tą grę, to myślę, że to nie będzie chyba trudne do, do ogarnięcia. Yy, bo grę, bo, no bo już dużo osób po prostu pokazywało. Yy, dlaczego tak długo nie było filmów? Ponieważ po prostu nie chciałem się nagrywać tego ogólnie filmów. Dałem sobie po prostu pograć, nie miałem po prostu wędu do nagrywania. Yy, na kanale jeszcze dzisiaj pojawi się filmik yy, z Neverwintera, Dungeons and Dragons Neverwinter, yy, z ekipą Streakcrow T V. Yy, spoko goście, myślę, że będzie zajebisty materiał i jeszcze lepsza atmosfera, więc warto, warto poczekać. Yy, co do tych serii, co ja prowadziłem, nadal będzie kontynuowana seria z Mighty Quest for Epic Loot. Yy, nadal będzie kontynuowana seria, ta, która już tak w sumie dawno nie była na moim kanale, czyli Ghost Recon Online. Ym, I, i tyle chyba w sumie, nie wiem, czy mam coś jeszcze wam ważnego do powiedzenia. Yy, będą się też pojawiały, ale to już w późniejszej fazie kanału będę nagrywał yy, filmiki z...
Take the hammer.
Sorry, katar mam. Kurde, paskudny katar. Yy, będą się pojawiały... <laughs> O, fajnie go tu zjechał tym yy, młotem.
Has a hammer.
Sorry za przerwanie, że sam sobie przerywam, ale będą się pojawiały filmiki z Skyrima, Skyrim, The Elder Scrolls pięć Skyrim oraz będą się pojawiały filmiki z Hitman Absolution. Rozgrzeszenie, jak to w sumie woli. O kurde. Bum dum kum. <laughs> Mnie zabił. Ogólnie tutaj rundy trwają, póki dana drużyna nie przejmie tylu młotów. Czy tam coś w tym stylu. Wcale cię nie widzę, kolego. O kurde. Mam zita strasznego. A, zgrzała mi się broń. I zginąłem.
The enemy has dropped the your has been returned.
Nie jestem specjalnie świetny w tą grę. Więc uwaga.
Tutaj widzicie, ochroń ten młot mamy ochronić.
Team has dropped the hammer. The opposing team's hammer has been returned.
Więc, więc ja będę bronił. Nie wiem, czy to będzie miało tyle emocji. Myślę, że ktoś tu będzie biegł. Chyba nie. No to cóż. Mm, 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 biegniemy. Kurde, sorry za taką chwilę ciszy, ale po prostu tak nie wiem, co, co wam mam tu mówić, bo... No bo sobie grałem i biegam z, z jakimś wielkim karabinem i... Nie wiem, czy jest coś do gadania. Tutaj się coś zaczęło dziać. Koleś próbuje uciec, mi się zaraz rozgrzeje broń, o właśnie. Czy tam z... zgrzeje chyba bardziej.
Your team has taken the hammer.
O fuck. O kurde, byłem w ścianie przez chwilę. No, auto nie ma. Nie ma z tym, ale można się tu fajnie skampić. Młot tu gdzieś leży. A, my mamy ich młot, okej. Zrobimy może takiego snajpera tu z góry. Mini snajpera. Ale zamiast snajper, że spadłem ze stanowiska. Jeszcze zginę, co jest najlepsze i pewnie nikogo nie zabiję. Dokładnie, mi się przegrzała broń, o nie.
Your hammer has has captured the hammer.
A słabo, jeden trójka. W sumie czasem idzie mi całkiem nieźle, ale... Pewnie jak będę nagrywał, to będzie szło lipnie. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. A, spalę się. <laughs> Jestem cały spalony, serio. Ej, tu jest apteczka gdzieś? Apte... O, jest. Fajnie wygląda. Teraz już się naprawię? Tak. Fajnie wróciłem jakby do ludzkiej formy. Z tej spalonej. Tu, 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 tu. Uwaga, niepowtarzalne starcie teraz. Yy, nas tu czeka. Ło, cholera. Miałem taką lekką sofę. Kurde, trafię w niego, nie trafię w niego. Granat. Na chwilę mi tu ścięło. O kurde, tu ich jest paru. Ocalimy go? O, super.
Z nim na taką konfrontację nie wygram, bo mi się przegrzeje broń.
Nie wygram, że broń.
No fuck, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, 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 nie fajnie, nie fajnie.
Eee, kurde, chciałem strasznie zabić.
Kurde, chciałem go strasznie zabić. Ale asystę dostałem.
Ale asystę dostałem.
Teraz musimy bardzo szybko stąd
Teraz musimy bardzo szybko stąd
zmykać, bo nas zaraz dorwą.
zmykać, bo zaraz dorwą słabo.
Słabo. Będzie słabo.
Będzie słabo.
Pod tabulatorem jak coś macie e, e, tablicę wyników.
Tabulatorem jak coś macie e, tablicę wyników.
O. Okej.
Okej.
Zachęcam was do pobrania gry.
Zachęcam was do pobrania gry.
Nie, w sumie nie pamiętam, czy to mówiłem.
Nie pamiętam, czy to mówiłem, powiem jeszcze raz, że gra jest za darmo do pobrania na Steamie.
To powiem jeszcze raz, że gra jest do, za darmo do pobrania na Steamie. Myślę, że
Myślę, że
że, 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 że warto w nią zagrać, bo ciekawa, no, nie oszukujmy się, jest bardzo fajna.
że, że warto w nią zagrać, bo ciekawa, bardzo fajna, fajnie się w nią gra.
Fajnie się w nią gra. Mamy akcję non-stop, to,
Mamy akcję non-stop, to,
to też fajnie, że się nie nudzimy.
fajnie,
Kurde, <laughs> szybko mnie zdjął dosyć.
kurde, szybko mnie zdjął dosyć.
W sumie można nosić dwie bronie.
Można nosić dwie bronie.
Też sobie zmienię na broń tego typu, co ma on, ten koleś.
Też sobie zmienię na broń typu, co ma on, ten koleś.
I sprawdzę, czy to cokolwiek mi da.
Sprawdzę, czy to cokolwiek mi da.
No, można nosić dwie bronie.
Można nosić dwie bronie.
Ja mam...
Ja mam...
Widzicie w lewym górnym rogu jaką nazwę tej broni?
<laughs> Jaką nazwę tej broni?
O fuck.
O fuck.
Pulsacyjny jajomłot. Wiem, że bardzo dziwna nazwa.
Dziwna nazwa.
No ale cóż, lepszej z, z wymyśleć nie potrafiłem.
No ale lepszej wymyśleć nie potrafiłem.
O fuck.
O fuck.
Ładujemy.
Ładujemy.
Load, reload. Kurde, strasznego mam zita.
Kurde, strasznego mam zity.
O fuck.
O fuck.
Jeszcze uciekłem przed rakietą.
Uciekłem przed rakietą.
<laughs> Taki Matrix.
Taki Matrix.
Mogę się... Mogę!
Mogę?
O kurde.
O kurde.
Teraz sobie tak na laserka i o, pyk.
Jest taka laserka i o, pyk.
Niezłe miejsce do kampienia w sumie.
Niezłe miejsce do kampienia w sumie.
Z góry można super kampić.
Góry można super kampić.
Chyba już mnie zauważyli, no ewidentnie.
Weźmy zauważyli.
O fuck.
O fuck.
Broń niezaładowana.
Broń załadowana.
Teraz będzie krucho, jak mi tu wejdą.
Będzie krucho, jak mi tu wejdą.
Wiem, że tu przejdą, znam.
Wiem, że tu przejdą, znam.
Znam ich.
Znam.
Znaczy nie znam ich osobiście, ale znam ich w sensie, że gracze tej gry.
Nie znam ich osobiście, ale znam ich w sensie, że gracze.
O, już dostałem.
O, w powietrzu chamsko.
<laughs> Jeszcze tak w powietrzu chamsko. No fuck.
No fuck.
Your team has taken the hammer.
Ukradliśmy młot, super.
Ukradliśmy młot, super.
O fuck.
O fuck.
Nie weźmiesz tego młotu!
Weźmiesz tego młotu.
The enemy has stolen the hammer.
Nie weźmiesz go.
Weźmiesz go.
Oddaj go, suko. Kurde.
Kurde.
E, jak ktoś ma ten młot, to wtedy on ma jakby wszystkich na hita, więc...
E, jak ktoś ma ten młot, to wtedy on ma jakby wszystkich na hita, więc...
Więc słabo.
Więc słabo.
O fuck.
O fuck.
Więc...
Więc...
Tam.
Tam.
The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
Dobra.
Dobra.
Zabijmy ich tu. Weźmy nasz młot.
Robimy to.
O dobra, mamy młot, okej.
Dobra.
Granat!
Okej, granat.
O.
No.
Ledwo uniknąłem.
Uniknąłem.
Chłopca, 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 chłops, chłops.
Hop, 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 hop.
Gra jeszcze będzie trwała, tutaj widzicie w lewym dolnym rogu, yy, cztery prawie minuty.
Jeszcze będzie trwała, tutaj widzicie w lewym dolnym rogu yy, cztery prawie minuty.
I no jak się skończy runda, to skończę również nagrywanie, to
No, jak się skończy runda, to skończę również
The hammer.
chyba normalne, nie?
nagrywanie.
O fuck.
Your team has taken.
O fuck.
O fuck, o fuck, o fuck.
O fuck, o fuck, o fuck.
Mam niesamowitego farta w tej grze, bardzo ciężko, często wieje im z takim, z takim lowem.
Niesamowitego farta, że bardzo często wieje im z takim...
O fuck, ale mam, mam właśnie pecha co do,
O fuck, ale mam, mam właśnie pecha co do...
Your team has dropped the
do dziur.
do dziur.
hammer.
Już nieraz tak miałem, że na przykład uciekałem
Już nieraz tak miałem, że na przykład
Your team has
i,
uciekałem
dropped the hammer.
i tak niby taki super, no uciekłem,
i niby taki super, no uciekłem.
Your team has taken the hammer.
a, a tak naprawdę to
A, a tak
Your team, your team has
łyk
naprawdę to
captured the hammer.
yy, spadłem do dziury i koniec.
spadłem do dziury. I koniec.
Dobra.
Dobra.
Może ukradniemy im ten młot?
Ukradniemy im ten młot.
Chociaż nie byłbym tego taki pewien, sam lepiej tam nie idę.
Chociaż taki pewien, sam lepiej tam nie idę.
O fuck.
A fuck.
The enemy has stolen the hammer.
Dobra.
Dobra.
The enemy has stolen the hammer.
No, a ukradli nam młot.
No, a ukradli nam młot.
The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
Za chwilę ktoś ma Hemera.
Chwilę ktoś ma Hammera.
Heimera Dingera.
Heimera Dingera.
O, super. Dostaliśmy tarczę.
Dostaliśmy tarczę.
Teraz jesteśmy sprawniejsi.
Mniejsi.
Teraz ten koleś nas tak łatwo nie zabije. Chociaż...
Chociaż
No cóż, asysta jest. Wiem, że mam cudowne nazwy
The enemy has stolen the hammer.
wiem, że mam cudowne nazwy broni.
broni.
Ale nie na tym się skupimy.
Ale nie na tym się skupimy.
O fuck. Jak mówiłem, młot zabija na hita, więc jak się dobrze trafi, to jest koniec.
Jak mówiłem, młot zabija na hita, więc jak się dobrze trafi, to jest koniec.
pięć siedem. Łe.
Pięć,
Lekka lipa.
lekka lipa.
Kurde, wszystko zabić tego, tamtego okraść, wszystko.
Kurde, wszystko tego, tam okraść, wszystko.
Kurde, nie mam, nie mam takiego celu, żeby go tam trafić.
Nie mam takiego celu, żeby go trafić.
The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned. Your team has taken the hammer.
Wbija się pod granat? Nie.
Wbija się pod granat? Nie.
Myślałem, że idę tak do tyłu i że wbiję w granat.
Myślałem, że idę tak do tyłu i że wbiję w granat.
Your team has dropped the hammer.
No kurde, koleś biegnie nam po...
The opposing team's hammer has been returned.
Koleś biegnie nam po...
po nasz młot.
No.
Z której strony on jest?
Z której strony jest?
A, jeden za jeden.
A, jeden za jeden.
Raz, zaraz.
Raz, zaraz.
Za niecałą minutę koniec rozgrywki, teraz dopiero zauważyłem.
Cała minuta koniec rozgrywki.